Pakujcie ze mną w małą łyżeczkę w kolorze różowym. Potrójna klamra kwiat w kolorku różowym i zapakowałam w woreczek. Zestaw mini klamerek w takim opakowaniu. Drugie mini klamerki. Wzięłam taki biały zestaw. Mamy dwa błyszczyki do ust. I wzięłam jeden błyszczyk i jeden balsam, żeby było bardziej różnorodnie. Zostały nam dwie przypinki do kroksów świecące w ciemności. Wybrałam motylka i takie słodziutkie grzybki. Pakujemy w folię bąbelkową, żeby było bezpieczniej i ładnie zapakowane. I zostały trzy naklejki. Zostały trzy naklejki. Wybrałam takie pasujące do boksa. Zamykamy. Wybiorę naklejkę i niech będzie ta. Na samą górę dodaję wysypkę i zamykamy. Jeśli chcesz dostać takiego boksa, znajdź mnie na Vinted. W opisie więcej.